Cześć, jesteśmy przed odcinkiem i od razu chcę Ci przypomnieć o zostawieniu łapki w górę. W ten sposób doceniasz moją pracę i przyczyniasz się do rozwoju kanału. Słuchajcie, ostatnio też nie było konkursu na hashtag boskie, więc wracamy z tym. Zgłaszajcie się w komentarzach, a w kolejnym odcinku wygra 5 osób boskie i moje tymki na jedną wybraną przez Was grę na trybie Wojownicy vs Potwory. Tyle ode mnie, miłego oglądania. Siemaneczko, z tej strony Tomi, witam was bardzo serdecznie w odcinku, słuchajcie, z Wojowników vs Potwory 3. W dzisiejszym odcinku, jak już pewnie po tytule widzicie, będziemy prezentowali kolejnego tutaj bossa, którego ostatnio sobie mogliście wybrać pod moim odcinkiem z prezentacji rycerza, czy tam... Nie, nie rycerza, z normalnego gameplayu właśnie. Już mi po prostu wypadło z głowy. I słuchajcie, wybraliście Nekromantę. Ja musiałem trochę jeszcze dozbierać pieniążków. Wczoraj troszeczkę przytryhardowałem z tym levelem. I się udało mi tutaj tego nekromantę zdobyć. O, jeszcze Discord mi tam w tle, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. W razie co będę musiał wyłączyć. I co, słuchajcie, prezentacja nekromanty dzisiaj. Naciskamy sobie go. Już dołączamy do giereczki jako nekromanta i się przywitajmy od razu z graczami. Witajcie na YouTube. Dobra. I tak, słuchajcie, zacznijmy od tego, co ma nekromanta. Od lewej strony laska nekromanty, która ma ostrość 10 i niezniszczalność 5, która nakłada różne efekty przy uderzeniu na przykład gracza, no wojownika po prostu. To jest taka nasza główna biała broń, która jest w sumie naszym takim głównym tutaj damage'em. Mamy też kulę ognistą, po prostu zwykła kula, to co ma gaz, czy też na przykład magma. O, magma to tym jest w sumie na tej kuli tylko bazuje. Dalej mamy atak Witchera, dwa ataki, lewy, prawy i one no, zadają damage. <laughs> Nic po prostu, nic tutaj trudnego. Dalszy tutaj skill to jest ognisty wulkan. Co on robi? Słuchajcie, to jest nowy skill, w sumie jeszcze go nie prezentowałem na kanale. Po użyciu wokół nas tutaj się pojawiają bloki magmy, które zadają obrażenia i tam w sumie wulkan też zadaje obrażenia. Nie są jakieś to kozackie obrażenia, ale to jest taka powiedzmy defensywny skill. No można tak powiedzieć. Mamy eksplozję do niszczenia bloków, to wiadomo. Bloki tylko tutaj nie mogę niszczyć. Obreda się ma. Pozdrawiam Obredę w ogóle. Tutaj Obreda sobie expi, to zostawimy go. Mamy też tutaj przywołaj Legion. Co robi Legion? Przywołujemy Legion tutaj na Obrebie, możemy to przetestować. Patrz, Obreba, łap. I pojawiają się tutaj nasi... O, gościu jest, dobra, zabijemy go, dawaj go. Raz, dwa, trzy, cztery, dawaj.
Dawaj go, dawaj go. Jest, nie żyje. Legion zabił go. To znaczy, że ja go dostałem killa? W sumie tego nie testowałem jeszcze, czekajcie. Użyjmy Biblii. A, nie, nie dostałem. Nie dostałem killa. Legion go zabił. No niestety, słuchajcie. Ale no, Legion pomaga nam w walce, jak widzicie, kurczę, damage to ma całkiem niezły, myślę. Zobaczymy jeszcze raz tutaj na obrebie. Już ucieka chłopak. <laughs> Dobra, zostawimy go. O, tutaj w ogóle. A, dobra, to Legion, okej. Dobra, co mamy dalej? Mamy tutaj czarną Biblię. Do czego, słuchajcie, służy tutaj czarna Biblia? Musimy zebrać dwie dusze. Czyli trzeba zabić dwie osoby. Po czym użyjemy tej Biblii i pojawi się portal, który tam przywoła różne potworki do walki ze mną. I szczerze mówiąc wam jeszcze tej Biblii nie używałem jako nekromanta, bo dopiero wczoraj wieczorem ją sobie odblokowałem, tą klasę w ogóle. Zagrałem sobie tylko raz i nie udało mi się tutaj zabić dwóch osób, więc mam nadzieję, że teraz to nam się uda. I co my tutaj damy? Dalej mamy teleportacja, czyli taka w sumie też jeden z takich lepszych skilli moim zdaniem. Tepamy się w jakieś dowolne miejsce, gdzie klikniemy. Dobra, słuchajcie, bo tu jest dużo strasznie diaksowych. Jest tu jakiś gościu, mogę się tutaj tepnąć. Dawaj gościa. Dawaj, Legionem go tutaj. Dobra. Tutaj Warlock mi jeszcze jest do pomocy. Nawet dwa Warlocki, ło. No nieźle. No to co, bijemy się tutaj. Gościu z berłem, to trzeba uważać. Co jak Matrixa dawać. O, tu jest gościu tego. Dawaj tego, dawaj tego. Daj. Aj, zabił go. Ja potrzebuję killi. Tutaj ten portal. O Jezu, dostałem z berła. O nie, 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 nie. A tylko nie to. <laughs> Tutaj, dobra. Troszeczkę oberwaliśmy, nie powiem, że nie. Spójrzmy na tabelę, jak to wygląda. No trochę graczy jest. Ciekawe, czy jest jakiś tutaj złociak, by mi się przydał. Złociak albo jakiś taki bez seta. Może być też taki w sumie w żelaznym secie. Bo na razie chodzi o to, żeby zdobyć te kile. O, tutaj ktoś skoczył. Nie wiem gdzie. Żeby zdobyć te kile i przywołać ten portal. Oho, tu mnie goni gościu. No cześć, cześć. Sobie tepnę się tam. Mogę? Nie mogę. To tu się tepnę. Czy ktoś tutaj jest? Nie no, tu chyba jest już wyczyszczone raczej. Chociaż tutaj ktoś jest, ale w secie. No świątyni mi się nie chce iść. Nie chce mi się już tutaj tracić czasu. Raczej tam nikogo nie ma. Więc cofniemy się tutaj i jakoś będziemy walczyli tam z tymi diaksowymi. Tepnę się tutaj. Mogę? Dobra, mogę. Zostało 9 wojowników. No to będę musiał im trochę poprzeszkadzać tym legionem.
Siema, proszę bardzo, Legion dla każdego. O, już mnie <laughs> leje, dobra, uciekam stąd. Aha, jest portal? Nie ma portalu, dobra, to co, tepnę się tutaj. Ło, gigant leci, dobra. Zobaczcie, jaka armia tutaj bossów. Jeszcze zjawa, kozak. Co, kto tu został? Chodźmy niszczyć tą świątynię w ogóle. Tutaj rozwalę tutaj te bloki, cyk, raz. Proszę bardzo, niech rozwalają resztę. O, tędy mogę przejść w sumie. Tu zrespię trochę Legionu, w razie kto, jakby ktoś tutaj się chciał... No chciał nas zaatakować po prostu. Co, zacznijmy niszczyć tą świątynię. Coś czuję, że w tej gierce sobie nikogo nie zabijemy. Chociaż jeszcze zobaczymy. O, krowa tu jest w ogóle. Była chyba raczej. Dobra, nieważne. Nikogo w ogóle nie zabiliśmy. Troszeczkę tutaj lamię tą postacią. Dawaj Sanabasa. O, mamy Sanabasa, nice. Nice. Mamy pierwszego killa. Więc może się jeszcze uda kogoś zabić, słuchajcie. Obreda, no to Obreda tu zostawimy chyba, co? Tomi, ty bananie. <laughs> No nieźle. Dobra. O, jest portal, bardzo dobrze. Będziemy mieli tutaj drogę ucieczki. O. Nie, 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 nie. O, tutaj ktoś jest nekromantą? Nie, to jest rycerz chyba, co? No, to jest rycerz. Dobra, zostało 6 wojowników. To jest gościu, możemy... O. Co on użył w ogóle takiego obszarowego? Chyba pioruny. <laughs> Legion stoi sobie po prostu. A mogę ich bić w ogóle. A nie, ja ich zatrułem, zobaczcie, no. Ja ich zatrułem. Tego też mogę? Gościa? O, widzicie? Kurczę, mogę zatruwać moich, lol. No to nieźle. W ogóle też mogę nakładać na nich efekty typu blind, poison właśnie ten, co tutaj nałożyłem i chyba jeszcze mogę nakładać... Chyba to tyle w sumie. Mogę się też regenerować tą laską z tego, co wziąłem. O nie, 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 nie. O, ty skubańcu. Mogę się też regenerować tą laską, tylko na razie tutaj do kogo nie podejdę, to po prostu mnie raczej wybombi. To jest get out. To jest kuska. Dobra, tepnę się tutaj. Trochę Legionu tutaj po spawnie. Żeby tam jakiś damage mógł zadać. Bardziej jest taka klasa, słuchajcie, nie stricte pod zabijanie. Jak widzicie, tutaj nawet potek bana nie dał i to w sumie moim zdaniem jest jakiś niby plus, ale też powoduje, że ta klasa nie jest jakaś OP, mimo że kosztuje 35 tysięcy, a taki na przykład szatan No, nim można trochę namieszać w drużynie, ale ta klasa bardziej służy do tego, żeby... Słuchajcie, o, widzicie, szatan jest. Dawaj go, tutaj gościa. Uciekł. Dobra. No tutaj czekam, aż mi się tutaj to zdrowie zregeneruje. Ale tak jak wspominałem, ta klasa służy do po prostu takiego defensywnego grania, takiego przeszkadzania bardziej, spełniania tego legionu, który po prostu tutaj ma w drużynie wojowników chaos siać po prostu. Dawaj tego tutaj gościa. Chodź, chodź, chodź. O nie, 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 nie. Berłem to się nie bawię. Z berłem to nie. Cyk, wulkan i na portal. Dobra. No trochę już w sumie przeżyliśmy tym tutaj naszym nekromantą. Tepnę się w ogóle może na tutaj, ok. Tutaj krówka jest, szatan jest, bardzo dobrze. Mają małe podejście do tej świątyni. Tutaj jakoś lata w ogóle tym. Obreda, ok. No to raczej mnie nie zaatakuje, chociaż nigdy nie wiadomo. O, czymś dostałem. O, no i mnie zabiła kuska. No i słuchajcie, co, widzimy się na kolejnej mapce, jeszcze wam nagram jeden gameplay, gdzie po prostu przywołamy sobie ten nasz portal i wam zaprezentuję, więc zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na drugiej mapce, tutaj naszym nekromantem, wybraliśmy sobie go i lecimy tutaj zabijać już wojowników. Graczy jest 41, więc bardzo dobrze. Troszeczkę się tu będziemy mogli pobawić. Tepnę się tutaj na drzewo może. O, gościu się ma. Zepchnę go. I co, słuchajcie. Ja bym sobie tutaj zabił na początku jakichś takich słabszych wojowników, ze względu, żebym tą Biblię mógł tutaj wam zaprezentować. A jak sami wiadomo, no tutaj będzie ciężko, więc sobie na przykład tepnę się tutaj. I no gdzieś tu, o, tam jest ktoś. I widzę, że gościu nie ma seta. To się tepnę do niego. I siema, gościu. Dobra, mamy pierwszego killa. I słuchajcie, teraz nam potrzeba jeszcze jednego tutaj. Widzę, tu jakiś żółciak jest, więc możemy go tutaj, o Jezu. Możemy go tutaj dopaść. Zepchnę go tutaj. O, bardzo dobrze. I tutaj mamy... No tutaj już nam nie ucieknie raczej. I słuchajcie, mamy drugiego killa. Dobra, mamy dwa kille. O Jezu, tutaj we mnie strzelają. Jeszcze Armagedonem dostałem. Poczekam sobie.
Aż mi się tutaj odnowi ten kompas i tepnę się tutaj na mury. Tutaj widzę pierwszego gościa, już ucieka przede mną. No dobra, to ja się tepnę, słuchajcie, tutaj. Dobra. Tutaj gościu jest jakiś. Siema, co tam? O, spadł, dobra. Zostawimy go. I tak, słuchajcie, już pewnie kompas mam o, siema lawa. Tutaj mam odnowiony raczej, więc wiecie co? Ja im tutaj zrobię cyk. Leci portal. Zrespię Legion. I słuchajcie, ja się tepnę. O Jezu, nie, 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 nie. Tepnę się tutaj, dobra. I słuchajcie, gdzieś tutaj już nasz portal powinien się uaktywnić. Uaktywnił się? Halo? Siema, siema. O, uaktywnił się teraz. Leci muzyczka. Tam jest miecz, widzicie? Ja go postawiłem i tutaj już leci portal. Zaraz się powinien tutaj, siema gościu, weź mnie nie atakuj, ja chcę tutaj zaprezentować. Tepnę się może o tutaj. Stąd też będziemy tutaj ładnie to widzieli wszystko. Portal się tutaj otwiera już. Tam cały czas ta muzyczka gra. Sobie na przykład podejdę tutaj. I widzicie tutaj już coś się dzieje. Zaraz tutaj właśnie... O, właśnie już się portal tutaj nam pokazał. I zaraz tam będzie respił wojowników moich. Jezu, tutaj we mnie strzelają cały czas. O, moi wojownicy już spadają. Widzicie? Moja cała armia. W ogóle tam na drzewie zostali, ja się tam tepnę. O, tutaj w ogóle strasznie zagłusza to, ale dobra, mam nadzieję, że tego nie będzie jakoś mocno na nagraniu słuchać. Tacy nekromanci, słuchajcie, oni atakują, zaraz będą tutaj, tego możemy tutaj zrzucić. Do boju, gościu. I tam zaraz powinni atakować. O, zobaczcie, ile nekromantów tutaj na tego gościa się rzucił. Dobra, pomagamy im. Proszę bardzo. I najlepsze jest to, że to oni go zabili? Czy ja? Wulkan? Cyk, kolejny nie żyje, słuchajcie. Jak widzicie, naprawdę spustoszenie to zrobili im tam. Patrzcie, wszyscy po prostu w szoku. Tylko ja tutaj moje zdrowie nie jest za ciekawe, ale dobra. Ja im tutaj będę ich wspierał trochę tym legionem. Ojej, dopadli mnie. Ale wiecie co? Ja sobie tutaj od razu wezmę innego bossa jeszcze i wam zaprezentuję tych nekromantów. Zjawy nie mogę, więc mogę. Weźmy krówkę. Krówka jest taka, powiedzmy, spoko. Jeszcze sobie tutaj wybuchniemy. Ale wam tutaj zademonstruję tą całą armię, bo naprawdę zobaczcie, jakie spustoszenie. Wszyscy z murów się cofnęli. I no na tym polega głównie ta klasa, żeby tą armię przywołać. I no jak widzicie tutaj, kurczę, już wojownicy wszyscy pouciekali. Tutaj jest jakiś wojownik. O, i kolejny <laughs> umarł właśnie. Cyk, wybuchnę. Cyk i nie ma gościa. Więc jak widzicie, tutaj Naprawdę, no poczyścili ci, nie umarli. I co, słuchajcie, tyle byłoby z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu, jaką byście chcieli zobaczyć kolejną prezentację, to na pewno wam ją zaprezentuję. A jak widzicie tutaj, kurczę, no tam nekromanta naprawdę zrobił tutaj spustoszenie. Jeszcze raz wam tutaj wszystko pokażę. No, więc słuchajcie, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Yo!